Jesteśmy.
Na polu, witajcie.
To jest Kasia, czyli Kacha.
A to jest Milka!
Ja to Melania, czyli Melka.
A mam ten?
Skoczysz. Tak, oczywiście.
Get back, homie, for you get slapped. I even got a bitch strapped in the club with a snub nose. While I make 'em black with a banger and a crack. Niggas in a head pack. Everybody till the club close. Haters, I see you sitting over there. That's why you see me black and everywhere.
Przybliżę tako.
Teraz pora na Milę.
Teraz ja. O tam magicznie się było.
Chodź na cień może, co?
Wypierdzieliłam się.
Ej, nie możemy zbyt nią za bardzo przeklinać. Dobra, teraz moja kolej. Ja wam mówię, to jest mega zabawa. Problemy są przewidujące. Tu jest, no jak widać, tory, a więc kiedy zatrąbi pociąg, to nie zwracajcie na to uwagi. Nie myślicie, że to koło was coś jedzie. Co ty? Swój tyłek pokazujesz?
Nie, muszę się umyć dziś. No, kto by się nie mył. Tam są toryfy.
To ryfy.
Tak, toryfy.
Debil.
A to mój dom.
A wiecie, że my jesteśmy na łączce widmo?
Nie!
Cicho, wiem. Kiedyś mi tak mówiłam. O kurde.
Rzuciłam kamerę.
Melania to moja kuzynka przeważnie.
I się fajnie z tym czuję. Patrzcie, robię tak. Kręcimy się kółeczko.
Mogę teraz ja? Ale leciutko, nie?
No.
Jakby to my to nagrywamy.
Tak telefonem. <laughs> Kamera by już się dawno popsuła.
Odejdź!
Kręć się.
Zapisała.
Tak, i od nowa się nagrywa. A złączy się.
Co tam widzisz? Żuk gnojuczek.
Skąd wiesz?
Tak sobie mówię. Kurde, to ja na poważnie nie wiem. Mi nie wiem.
A szczerze mówiąc, chyba zaraz dojdzie kolejna część, to się żegnamy, pa.